Gość poranka.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Dominik Jaroszewski, a dziś moim gościem jest pani Jolanta Głowacka, rzecznik prasowy Płockiej Straży Miejskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Ostatnio często spotykamy się z sytuacją, gdzie widzimy bezdomnego psa, który gdzieś na przykład krąży po miejscu albo w pobliżu miejsca, w którym mieszkamy. Co wtedy zrobić?
Można zadzwonić na Straż Miejską, jednak chciałabym od razu zaznaczyć, że Straż Miejska nie wyłapuje psów ze względu na to, że nie posiadamy takiego pojazdu, w którym moglibyśmy złapać. Funkcjonariusze nie są też przeszkoleni do wyłapywania bezpańskich psów. Jeśli zadzwonią mieszkańcy do Straży Miejskiej, czy też czasami dzwonią do Centrum Zarządzania Kryzysowego, na potwierdzenie tych informacji na miejsce jeździ patrol Straży Miejskiej i wzywane jest schronisko. Niestety to trwa, a działania Straży Miejskiej polegają tylko na tym, że mogą za tym psem dalej iść, bo nie wiadomo, czy pies nie jest chory, czy nie zaatakuje funkcjonariusza. I zdarzało się tak, że zanim przyjedzie pracownik schroniska, to pies mógł się oddalić gdzieś dalej w nieznanym kierunku, lub też było tak, że te pieski bezpańskie były przez schronisko wyłapywane. Jest wszystko ok do godziny piętnastej. Po godzinie piętnastej, jak przestaje funkcjonować schronisko i weekendy, tu zaczynają się schody. Mieszkańcy mają jakby do nas pretensje, że długo to trwają, ale to nie zależy od nas. Jest regulamin utrzymania czystości porządku na terenie gminy i wszyscy musimy się takich przepisów jakby trzymać. Natomiast tych zgłoszeń dotyczących bezpańskich psów nie jest aż tak dużo. Więcej zgłoszeń dotyczy mieszkańców prywatnych posesji, którzy wypuszczają psy, żeby sobie pobiegały, nie wiem, po drodze, bo to w zależności gdzie mieszkamy, w jakiej części miasta, albo po ulicy, lub też mają przysłowiowe dziury w ogrodzeniu, tak? I te psy wydostają się z tej posesji. Takich zgłoszeń jest więcej. Zgłoszeń też mamy odnośnie mieszkańców w blokach, którzy schodzą na dół, wypuszczają psa, pies sobie sam biega, mieszkaniec jest, wraca do domu, Pies jak załatwi swoje potrzeby fizjologiczne, siedzi pod klatką, ktoś jak wchodzi, go wpuszcza, pies potem wchodzi na określone piętro do siebie do domu i szczeka, czy też drapie w drzwi i zostaje wpuszczany. Takich zgłoszeń jest trochę więcej.
Jak wiemy, psy są różnie usposobione. Jeden pies będzie potulny i jeszcze będzie chciał, żebyśmy go głaskali, ale niestety bywa też tak, że psy są agresywne. I co, gdy zostaniemy pogryzieni przez psa? O ile sytuacja zapewne jest nieco prostsza, gdy to jest, wiemy, że to jest pies sąsiada i on ma swojego pana i jakby jest kto za niego, ma kto za niego odpowiadać, ale co gdy taki bezpański pies, który właśnie na tym naszym osiedlu się krząta, no nas pogryzie?
No, tu jest sytuacja rzeczywiście bardzo e, trudna. E, można zadzwonić oczywiście do Straży Miejskiej. E, mamy rejonowych, więc powiedzmy, jeśli ten pies bezpański jest z danego rejonu, to on już jakby się przewijał. Poza tym funkcjonariusze e, po, no, mają większą możliwość niż osoby postronne rozpytania też sąsiadów, tak? E, mniej więcej opisując tego psa. No niestety trzeba się zgłosić do lekarza, bo nie wiadomo, czy pies nie jest chory i tutaj no, czeka nas niestety seria zastrzyków. A były już takie sytuacje, że psa udało nam się w takich mm, opisanych sytuacjach um, złapać. Został przewieziony do schroniska i był na obserwacji. Mimo to, że pies nie miał wścieklizny, to jednak osoby te poddawały się jakby leczeniu, tak? Serii tych zastrzyków. No ale jak bezpański pies, no nie możemy jakby z powództwa cywilnego wystosować tutaj sprawy przeciwko właścicielowi.
Dochodzić w jakiś sposób swoich praw.
Tak, tak, to jest gorzej.
A teraz podnieśmy jakby poprzeczkę i
Ja tylko chciałam powiedzieć, że odnośnie tego pogryzienia, że my w szkołach i przedszkolach uczymy dzieci, jak należy się zachować, kiedy jest pies bez właściciela. Oprócz tego, kiedy też ma właściciela, bo żeby psa pogłaskać, to najpierw powinniśmy zapytać się właściciela. Bo pies na przykład, nie wiem, jedni, jeden pies może nie lubić, jak go ktoś drapie za uchem, tak? Drugi jak go głaszcze, ktoś inny, bo może mieć inny zapach, może mieć też psa, kota, to, to jest różnie. Ale pierwsza podstawowa e, zasada, że jeśli widzimy takiego psa, który się zachowuje w sposób agresywny, należy stanąć, nie wykonywać gwałtownych ruchów, nie uciekać. Jeśli mamy coś w ręku, e, należy to odrzucić w drugim kierunku, żeby pies się tym zajął, a my e, jak najszybciej powinniśmy, nie wiem, wejść do klatki, na czyjąś na przykład posesję.
czyli jednym słowem uciec.
E, jednym stanowczym e, ruchem, tak, e, oddalić się z tego miejsca. To są takie podstawowe rzeczy. Nie drażnić się z tym psem, nie wiem, torebką, siatką, kurtką, bo to zbyt dużą jeszcze agresję w, w psie wzbudza, a my nie wiemy, jaką traumę, jakie przeżycia doznał, prawda, ten pies, że on się w taki, a nie w inny sposób zachowuje.
A postawmy nieco inną sytuację. Często też bywa tak, że na przykład pies y, znajduje się na jakiejś posesji, tak, za ogrodzeniem i teoretycznie można by myśleć, że no on ma właściciela i ma tym psem kto się zajmować. No ale niestety bywa tak, że ten pies jest za jakąś siatką, jest y, powiedzmy na terenie jakiejś tam działki, ale nie ma pana, nie ma tym psem kto się zająć, bo na przykład właściciel zmarł, właściciel wyprowadził się i zostawił psa y, samemu sobie, ewentualnie, nie wiem, właściciel leży gdzieś w szpitalu, no i pies trzy cztery tygodnie, miesiąc, a czasami dłużej, no jest zdany tylko sam na siebie. Co wtedy możemy zrobić? Oczywiście oprócz tego, że no z dobroci serca będziemy tego psa dokarmiali, przynosili mu wodę, ale też tak na dobrą sprawę, czy my to możemy robić?
Ja myślę, że jest też konieczność wyższa, bo tu chodzi o życie i zdrowie tego, tego psa, więc myślę, że dokarmianie, za dokarmianie psa na takiej posesji jeszcze nikt nie został ukarany i nawet tak szybko myślę w głowie, ale chyba nie ma nawet takiego artykułu czy paragrafu, żeby można było kogoś ukarać, choć pewno gdzieś w kraju zdarzył się taki przypadek, że właściciel czy ktoś mógł sobie tego nie życzyć, ale to jak coś to z powództwa cywilnego. E, możemy wezwać Straż Miejską, która e, e, jakby zbada sytuację, e, wezwie schronisko, e, żeby ten, rozpyta, po pierwsze rozpyta sąsiadów, e, czy jest właściciel tej posesji, czy, czy też go nie ma, jeśli nie ma go, to od jak dawna. Wezwie schronisko, schronisko może zabrać tego psa do, do siebie. My też zawiadamiamy panią Szygowską z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, która bardzo szybko, sprawnie działa, bo jeśli na przykład pies trafi do schroniska, a nie ma właściciela, to wiem, że swoimi kanałami dociera też, żeby dla kogoś, żeby znalazł się nowy opiekun. To są takie rzeczy. Być może ktoś z sąsiadów też czasami zaoferuje się, żeby zabrać tego psa. Pan powiedział tutaj o takiej sytuacji. My dzisiaj będziemy badać dalej taką sprawę. Wczoraj zostaliśmy wezwani anonimowo do psa, który rzekomo wypadł z balkonu. W tej chwili nie powiem, z którego piętra, bo przepraszam, ale dokładnie jeszcze nie czytałam notatki służbowej.
Czekam na dzisiejszą sytuację. Patrol pojechał wczoraj na zgłoszenie, że pod blokiem leży pies. Rzeczywiście leżał pies zakrwawiony, prawdopodobnie mógł być połamany. Strażnicy rozpytali osoby, do kogo mógł ten pies należeć, no bo jeśli z balkonu. Trudno nam, nikt z nas nie uwierzył, że pies może sam wyskoczyć z balkonu, aczkolwiek no, mogła być taka sytuacja, że mogło być okno uchylone. Przyszła właścicielka, spisaliśmy wszystkie dane tej pani, która powiedziała, że psa zawiezie do lekarza. Ale ponieważ trudno jest nam uwierzyć w to, że zaraz ktoś, jak pies by wypadł rzeczywiście z tego balkonu, przy... przyjmijmy, że on wypadł, tak? Że jeśli ma pan czworonoga w domu, to on się zawsze kręci, prawda? Są święta, więc czuje smakołyki, zresztą no, to nie są posesje po dwieście trzysta metrów, tak? Gdzie um, trzeba by było tego psa szukać. Um, więc właścicielka się znalazła po przyjeździe patrolu na miejsce. Dziś będziemy dalej badać tą sprawę, czy rzeczywiście um, zgłosiła się z tym psem do, do lekarza. Na razie nie możemy podjąć żadnych innych czynności, bo musimy przyjąć na wiarę, że pies rzeczywiście wypadł z balkonu sam. Jak powiedziałam, właścicielka została wylegitymowana, znamy dokładnie jej dane personalne. Jeśli, jeśli nie zawiozła wczoraj tego psa, to, to no, będziemy dalej prowadzić sprawę, będziemy przekazywać prawdopodobnie sprawę do, do policji, ale poinformujemy również inne organy, chociażby panią Szygowską z Towarzystwa Opieki nad, nad Zwierzętami. Mamy też takie sytuacje, że ludzie nam zgłaszają, że pies jest zabiedzony, że ktoś się nad nim znęca. I jedziemy na taką interwencję i właściciel mówi, że nie, no pies ma już swoje lata, nie może się po prostu poruszać, ma wiele schorzeń i czasami te osoby eh, <clears throat> też nie możemy popadać w pewną paranoję, osoby te no niestety muszą oddać swojego czworonoga do uśpienia, bo to jest dla niego jakby lepsza sytuacja niż męczenie się, bo ich zastrzyki przeciwbólowe nie pomagają.
Tak jest i wtedy temu psu jakby jesteśmy w stanie ulżyć, prawda?
I były też takie sytuacje, że osoby ze strachu, że nie uśpiły psa, bo e, nie wiem, chciały się go pozbyć, czy coś, przynosiły nam akt zgonu e, z, od lekarza weterynarii, żeby ktoś e, na przykład nie zadzwonił na Straż Miejską, że był pies i pewno go tam uśmiercono i zakopano e, w ogródku, tak? E, więc takie sytuacje nam się e, zdarzają również.
Czyli jednym słowem temat psów jest bardzo rozległy, bardzo skomplikowany, no i każdy przypadek trzeba w jakiś sposób oddzielnie rozpatrywać. Dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem była pani Jolanta Głowacka z Płockiej Straży Miejskiej. Ja dziękuję państwu za uwagę. Pozdrawiam, Dominik Jaroszewski.